Dzień dobry, witam Państwa z Parku Leśnego, z wystawy poświęconej Bitwie o Anglię. Moim Państwa gościem jest pan dr Daniel Koreś, specjalista spraw wojskowych, fanatyk spraw wojskowych, fascynat <laughs> spraw wojskowych. Wszystko, co z militariami, to związane jest z nim. Proszę Państwa, bitwa o Anglię rozpoczęła się 10 lipca 1940 roku i zakończyła 31 października 1940 roku. I właściwie to tyle byśmy podczas tego wywiadu powiedzieli o bitwie o Anglię, bo zapytamy się zupełnie. A czy to nie był taki pierwszy mit tej II wojny światowej, że właściwie ta bitwa była o co? O jakąś inwazję, której nigdy miało nie być? Właściwie jak to się stało, że doprowadził Hitler do bitwy o Anglię, mógł Anglię mieć upokorzoną? Bo przecież atak na Dunkierkę powoduje, że 350 tysięcy Anglików jest nie w domu, tylko jest, on ich puszcza wolno.
Mhm. A on ich puszcza wolno.
No i jak to jest?
Mi się wydaje, że jednak Hitler to, Dunkierka to był ukłon w stronę Anglików, czyli forma takiego, mówię, my was puszczamy tutaj żołnierzy, a wy przemyślcie temat, może jednak razem pójdziemy na ruskich gdzieś tam w jakiejś niedalekiej przyszłości.
A wy przemyślcie może jednak,
Tak, to na pewno. A jeśli chodzi o bitwę o Anglię, to mi się wydaje, że to bardziej była idea fix nie Hitlera, a Göringa. Göring strasznie chciał udowodnić, że jego machina wojenna to jest tak, kurczę, świetna, że rozwali tych Brytyjczyków w powietrzu. Ale można też spojrzeć na bitwę Anglii na coś zupełnie innego, bo mi się wydaje, że jest to chyba jedyny przykład w historii, jedyny, w której ktoś próbował teorię słynną wojny lotniczej Giulio Douheta wprowadzić w życie. Żeby wygrać wojnę tylko i wyłącznie za pomocą sił powietrznych. Tak jak Douhet próbował to udowodnić, że jest to możliwe. No i okazało się, że nie jest to możliwe.
ale to nie jest to możliwe, bo jednak jeżeli już rozpoczynamy tą bitwę o Anglię i jeżeli ona się toczy, to moja teoria jest taka, że Niemcy mogli tą bitwę o Anglię wygrać w powietrzu. Bo gdyby byli konsekwentni przy atakach na lotniska, gdyby nie zaatakowali Londyn, nie byli konsekwentni cały czas na bombardowanie ich składów amunicji, składów lotniczych, paliwa i fabryk, które produkują Spitfire i Hurricany, bitwa o Anglię lotnicza zostałaby wygrana, co i tak nie przekładałoby się według mnie na inwazję lądową.
<laughs> To fakt. Paliwa, tak, tak. Inwazja lądowa była praktycznie nie do przeprowadzenia, albo byłaby bardzo trudna do przeprowadzenia, bo Niemcy nie posiadali odpowiedniej floty Nawet nie mówię o marynarce wojennej, mówię o przewiezieniu tych, zaopatrzeniu, tym wszystkim.
Ja <clears throat> bym zrobił desant na Londyn i byłoby wszystko pozamiatane, także
No, trzeba było mieć jeszcze czym robić ten desant.
na Kretę za chwilę mieli.
<laughs> Tak, ale Kreta to jednak, kurczę, to nie, Londyn to nie Kreta.
No dobrze, ale tak sobie myślimy historycznie, no ale jednak mimo wszystko.
<laughs> Nie, masz rację, masz rację.
Pochopność zmiany planu, tak.
A teraz pytanie zasadnicze. A jeśli mieszał w tym brytyjski wywiad? A jeśli ktoś podsuwał tam w sztabie Luftwaffe różne dziwne pomysły, że zróbcie to, zróbcie tamto, sztuka, że tak powiem, manipulacji, tego wmawiania, że
A nie manipulacji, ale to w ten sposób możemy iść jeszcze do bram czasowych przenoszenia w czasie, tak?
to nie, jesteśmy daleko, bo jednak Brytyjczycy mieli ten system podwójnych agentów znakomicie rozpracowany, co prawda trochę w późniejszym okresie bardziej.
<laughs>
Ja nie jestem jakimś tam, nie powiem, że tutaj wiem na 100%, że tak było, ale możemy podejrzewać, że takie działania mogły być gdzieś prowadzone, które też spowodowały, że Niemcy, no tak, skakali z kwiatka na kwiatek. Trochę tu, trochę tam, trochę tam.
No i tak, no i bo jest niebezpiecznie w tej Anglii. Już właściwie lotnisk nie mamy. Zostały tylko te właściwie lotniska na północ od Londynu, Duxford i te na tej wysokości.
Mhm. Mhm.
Zmęczenie jest coraz silniejsze, straty są duże.
No tak, straty duże.
No, te przybłędy, co przyszły z Europy Środkowo-Wschodniej, są jednak potrzebne. Co prawda na początku wrzuciliśmy ich do dywizjonów bombowych, ale teraz może się przydadzą. I zaczyna się bombardowania miast. I teraz, czy bitwa o Anglię jest jednym chyba z najważniejszych tworów propagandowych dla samych Brytyjczyków?
No ale to...
Obrona ich, jeśli ja się wcale go nie dziwię, ja po prostu im zazdroszczę.
No dokładnie, no to jest coś, ale to trzeba jeszcze umieć to wykorzystać. Bo trzeba było to po prostu genialnie wykorzystać, a oni to genialnie wykorzystali.
No tak, tutaj za nami Państwo widzicie materiały fotograficzne z pokazów lotniczych z 75.
Mhm.
rocznicy Bitwy o Anglię, gdzie oni zrobili perfekcyjne pokazy dla całej Wielkiej Brytanii.
Ale to jest chyba pierwsza też bitwa taka, ale dla Brytyjczyków w ogóle to było coś niesamowitego, bo to jest walka nad ich lądem, tak?
Nad ich lądem.
Co się dotąd nie odbywało. Znaczy, jak już przypływali, to tam była krótka jakaś bitwa, coś tam i najczęściej ktoś tam nad nimi panował w tym momencie danym, tak?
Po 1000 latach. Po 1000. Tak.
Ale to się odbywało nad ich lądem. Zwróćmy uwagę, że to jest jeszcze imperium. To prawda już w schyłkowej fazie, bo już od początku I wojny światowej imperium schodziło w fazę takiego lekkiego spadu stopniowego, ale to jest imperium cały czas. Nad tym imperium toczy się walka, tak? Więc mamy wykorzystanie prasy, wykorzystanie telewizji, wykorzystanie propagandy, informowanie i nowi bohaterowie, tak? Czyli
No, tak, dla mnie piloci myśliwców to tak, ale potem to Klasa wyższa, bo to jak Formuła 1 dzisiaj coś, to byli ludzie, no dzisiaj ja ich porównuję z chęcią do żużlowców czy do, tak, i celebryci, i ludzie, którym neurony w mózgu płyną troszeczkę w inną stronę niż normalnym ludziom.
no już pierwsza wojna już była, co nie? Celebryci, celebryci, tak. No ale dość świadom...
No bo nikt normalny nie leci z prędkością 400, czyli 800 na godzinę, grzejąc do siebie z 4 czy 8 karabinów maszynowych, prawda?
Mhm. No dokładnie.
Ląduje, wypija coś i startuje, pomijając jakieś spustoszenie, robi to w jego organizmie. Gdzieś w pewnym momencie albo z tego powodu zabija się, jak as czeskiego lotnictwa latający w polskich barwach, albo jak wielu innych, że nagle zapętla się i leci za kanał i już nie ma nawet na czym wrócić.
Franciszek, tak. No ale z drugiej strony to jest też stworzenie nowej jakości człowieka, takiego superhero, który właśnie robi to wszystko, tak funkcjonuje. A jeśli przeżywa jeszcze, tak, nie ginie, no to jest rzeczywiście postać ze stali, pomnikowa taka. Wręcz znakomity przykład bohatera popkultury, która się rodzi już na całego.
Na całego rodzi się w czasie tej bitwy.
Tak, dokładnie.
No i akurat pojawiają się Polacy i ja tutaj wysnuję teraz teorię, z którą oczywiście się zgodzisz, <laughs> zgodzisz, że to jest fajna sprawa, że my jako Polacy braliśmy udział w bitwie bardzo ważnej dla rozwoju historii, warunków militarnych w Europie, ale też bitwy wygranej i byliśmy języczkiem uwagi i mieliśmy bardzo duży wpływ na to, że ta bitwa nie trwała dłużej.
<laughs> Nie wiem, zobaczę. To na pewno. To na pewno to jest sukces no, niewymierny w stosunku do ilości tak naprawdę tych lotników, tak?
Później już nam się nie udało, tak? Już nie mieliśmy tych samych lotników, którzy nie mieli takich wyników
A i nam się rozrosły te siły, co nie?
i rozrosły, ale wyniki nie szły, tak? Jednak nasze doświadczenia z 39, 40 roku plus motywacja
Ale weź zwróć uwagę jednak, skala zwycięstw polskich sił powietrznych w drugiej robi wrażenie.
Tak.
I mówię tylko o tych na zachodzie.
Tak.
Tam jest prawie 2000 tak zestrzelonych samolotów. Ogromna ilość, tak? No w bitwie o Anglię mieliśmy no, w porównaniu...
No, inaczej, matematyki nie ruszajmy, bo teraz są fachowcy, którzy będą przeskalowywali to.
Ja wiem, bo to jest... Oczywiście, oczywiście, oczywiście.
To mi przypomina takich ludzi z wszystkich napinaczy za klawiaturą, którzy by oczywiście wiedzieli lepiej, nie biorąc pod uwagę czasów tamtych.
Mhm.
I ja bym nie chciał dyskutować o ilości zestrzeleń, inaczej bym powiedział, że była znacząca.
Ale jeśli chodzi o bitwę Anglii, udział w nich Polaków, to jest niestety najgorsze, to jest to, co z naszej perspektywy obecnie możemy powiedzieć i już tam tych ludzi też, że to, co myśmy osiągnęli, nie zostało zdyskontowane dla nas tak naprawdę.
Dlatego, proszę Państwa, ta wystawa ma dwa tytuły. Za wolność waszą i tylko waszą, albo w języku angielskim Nasza ofiara, wasza wolność.
O, dobrze.
I
Tak. Oddaję
to daje to.
to w gruncie rzeczy to, co myśmy osiągnęli, że dla nich tak, Włożyliśmy wszystko, cały wysiłek. Potem dla nas, no jedyne co możemy powiedzieć tak, no jedyni, których zaproszono na paradę zwycięstwa w 1946 roku, to byli lotnicy, tylko że zaproszono ich prywatnie, nie jako część...
Inaczej, tą geopolitykę, politykę związaną z 1946 rokiem, po części też zakłamaną z wielu stron, ja bym tu nie chciał do tego wracać. Natomiast dla mnie pewnym jednak hołdem dla lotników polskich jest film 1969 roku.
No tak.
Chyba jeden z najgenialniejszych filmów wojennych, jeżeli chodzi o stronę techniczną, czyli użycie samolotów, sposób filmowania i tak dalej.
Jak na tamte czasy, inne możliwości techniczne.
Jak na tamte czasy, możliwości, to niesamowite, że tam poświęcono Polakom 12 minut.
Tak. No i mowa polska też pada.
I jest mowa polska, są w tle gazety polskie, gdzie końcówka filmu jest taka, że mamy najazd na polską jednostkę, tak?
To, tak. Mhm, tak, zgadza się.
I teraz jest tak, my nie za bardzo z tym dywizjonem 303, no to sobie jeszcze radzimy. Zapominamy o dywizjonie 302, który miał takiego pecha, że został lokowany daleko od Londynu, czy może niedaleko dzisiaj, tak?
Dokładnie.
Bo troszeczkę dalej niż nie w tych sektorach, tak.
Latał nie w tych sektorach, gdzie Niemcy się pojawiali aż w takiej liczbie, tak.
Zapominamy o sukcesach tych lotników, którzy walczyli w barwach RAF-u. No, też
O bombowca też zapominamy najczęściej.
wykreowaliśmy ten 303, tak? O bombowcach też zapominamy. Kilka książek przypomina nam o nieszczęsnych 307 lotnictwie nocnym.
Mhm.
Natomiast w Polsce mimo wszystko to, że na skrzydłach nomen omen MiGów 29 mamy całą plejadę asów związanych z bitwą o Anglię, to jednak próbujemy szanować tych ludzi, próbujemy ich docenić. Mimo wszystko, mimo tych strasznych życiorysów, jak życiorys Skalskiego, który był prześladowany przez komunę, o mało nie został zamordowany.
Ale wrócił do kraju też przy okazji. To są te takie specyficzne sytuacje, które oni dokonywali jakichś wyborów, często takich dziwnych.
Tak.
No i to się kończyło albo tragedią, albo z wyborem zupełnie innym, że szli na współpracę też. Wielu było takich, co wybierało już tutaj w Polsce Ludowej tę drogę na skróty, tak? Ten. Ale ja wiem, tak dążyłeś tak powoli, że jednak w kierunku to, skoryguj mnie, jeśli się mylę, że ta pamięć jest jednak lekko zbyt niewiele się o tym mówi w skali do tego, jak to powinno być.
Znaczy, generalnie to ja mam taki idea fix, że te filmy, które powstały o bitwie o Anglię, powinny wyglądać troszeczkę inaczej. Nasze, tak, ten ostatnie dwa, że to jest ten dzień, ten 15 września, gdzie już wszyscy zostali pokonani i patrzymy na mapę i kto został, tylko 303.
Mhm.
I 302. No i ci Czesi. No to podnosimy ich do góry.
Mhm.
Oni przeganiają tych Niemców.
I wtedy nasza perspektywa jest...
Tak. My potem przepraszamy Anglików na czwartej stronie Tygodnika Suwalskiego oraz na szóstej stronie Wiadomości Lubińskich, <laughs> że nie do końca może to była prawda. Natomiast kreowanie mitów, tak? Bitwa o Anglię jest mitem, bo ja byłem w Anglii kilka razy, jak była obchody 75. rocznicy. To jest fenomen niedogarnięcia przez nas. Gdzie my nie potrafimy tego sobie uzmysłowić, jak oni to obchodzą, a jak my przechodzimy nad tym do porządku dziennego. No, walczyli, zestrzelili, ale właściwie to nieprawdą, że ze 180, bo mówią ze 140, ale jakbyśmy doczekali, tak, to może 70 jednak, z czego my to robimy jakieś rzeczy.
I kłócimy się o jakieś pojedyncze sztuki tam strąconych samolotów. Tak, tak, tak.
Siedzimy pod repliką Hawkera Hurricane'a i okazuje się, że to jest druga albo jedyna replika w Polsce, tak? Oryginalny Spitfire jest w Krakowie i może jeszcze coś jest w Muzeum Dywizjonu 303.
Mhm.
My jako naród, jako społeczeństwo nie potrafimy oddać hołdu.
No ale wiesz dlaczego? No jednak
Znaczy nie wiem, dlaczego na przykład nie ma Muzeum Husarii, bo komu się narazili. Tak samo nie ma Muzeum Bitwy o Anglię w Polsce, tak?
no, 50 lat komuny, potem 15 lat,
Czy takich, że 30 lat mamy już 30 lat mamy. Rzeczpospolita, no.
wiem, ale potem było 15 lat dzikiego kapitalizmu, gdzie się tam ludzie dorabiali, nie dorabiali, różne dziwne rzeczy się działy. I dopiero, ja mam wrażenie, że dopiero od paru lat ta świadomość taka, że mamy ten czas taki właśnie, czas strasznie zapóźnienia w tych sprawach, o których mówiłeś, zaczyna gdzieś tam narastać, tak? Ale z drugiej strony to już jest ten czas, w której z kolei w szerokim społecznym odbiorze to się w ogóle już o tym prawie nie pamięta.
Tak, tak, bo no przecież 80 lat, no to naprawdę, to jest tak daleko, że gdzieś zatraciliśmy ten...
Prawie się już o tym nie pamięta. Tak, tak. 30 lat temu żyli jeszcze ludzie, którzy to pamiętali.
Tak. No 30 lat temu Skalski startował do wyborów
No,
Pronu, tak? Bodajże, tak, tak.
chyba tak, tak.
I jeszcze była szansa ich spotkać, szansa nagrać.
Mhm.
Dziś straciliśmy kompletnie czas na to, żeby uhonorować tych ludzi, żeby uhonorować o nich pamięć. Ta wystawa jest przejawem takiego trochę kompleksu, że nie było tego, że nie można było tego obejrzeć, że moje dzieci nie mogły tego obejrzeć, że ja miałem przyjemność być na tych nieszczęsnych czy szczęsnych pokazach w Duxford w polskiej koszulce, gdzie wszyscy chcieli rozmawiać, że polscy lotnicy to naprawdę byli fajni i że to jest Lewandowski i polscy lotnicy w Anglii robią cały czas furorę, tak?
No właśnie, to jest coś, co my powinniśmy dyskontować, czyli jeśli coś pozytywnego się o nas będzie mówić, to właśnie się będzie pamiętało takie rzeczy, no bo tam się o tym cały czas mówi, tam cały czas Pamięta się o wojnie, pamięta się o lotnikach, pamięta się o bitwie o Anglię. I będzie się o Polakach też przez to pamiętać, tak?
No właśnie, w historii tego frontu zachodniego mamy tylko kilka rzeczy z Polakami, tak? Mamy Bitwę o Anglię, Market Garden, też niekoniecznie w historiografii pozytywną, bo Angole przedstawili to tak, jak przedstawili. No i właściwie nic tam wielkiego nie ma, bo o Narwiku nikt nie pamięta, nawet my, no bo takie obchody jak zrobiliśmy w tym roku z Narwikiem, ale jak to mówi mój wnuczek, dziadek, koronawirus, tak? <clears throat> Wszystko sobie zrzucimy na koronawirusa. W ogóle kto pamięta o jakimś Tobruku?
No właśnie, Tobruk jest pięknym przykładem, tak?
To pamięta o jakimś, tak? Troszeczkę pamiętamy o Fale, bo dlatego, że tu mamy bardzo prężne środowisko pancerniaków i nagle nam ta nasza pamięć zostaje mi jako historykowi do 5 bitew, tak? Do 5 ważnych rzeczy. A kto pamięta o V1, o V2, o przejęciu planów, o takich rzeczach, którym...
No, jeszcze Monte Cassino tutaj by należałoby oczywiście i drugi korpus.
Jeszcze o Monte Cassino, tak, tak.
Powiem Ci, że to jest ciekawe, bo to jest w ogóle fascynujące to, co powiedziałeś o Brytyjczykach, którzy pamiętają o Polakach, tak? Że byłeś w koszulce i ten. My byliśmy 2 lata temu we Włoszech, byliśmy w Loreto, gdzie jest największy cmentarz przecież wojenny żołnierzy drugiego korpusu i spotkaliśmy Włochów z Imoli pod Bolonią, którzy jak usłyszeli, że jesteśmy Polakami, to oni powiedzieli, nas wyzwalał drugi korpus, przyjedźcie do nas do Imoli, tam jest też niewielki cmentarz. Fascynująca i w ogóle bardzo sympatyczna rzecz, że pamięta się często o takich rzeczach tam na miejscu, gdzieś ta pamięć jest kultywowana, a u nas, no właśnie, no, rekonstruktorzy, historycy, hobbyści,
YouTuberzy. Znaczy, bo tutaj, proszę Państwa, jest taki...
a społeczny odbiór...
Wiesz, to jest też problem z na przykład wystawą dla wielu mieszkańców, dlaczego w Lubinie jest bitwa o Anglię. No, w mojej teorii, jeżeli obchodzimy 11 listopada we Wrocławiu, też obchodzicie, nie? U nas też, no, 3 maja, no, co by było, gdyby ta bitwa o Anglię została przegrana przez Polaków i gdyby doszło do nieszczęsnej Krety, czyli na przykład zajmujemy Londyn, reszta Anglii się poddaje, tak?
No tak by najprawdopodobniej było, gdyby oczywiście uznać, że się powiodło.
No dobrze, no komuś tam w dowództwie mówią, a to wyślijmy im tam 10 Ju-52 ze Skorzenym na pokładzie i zajmujemy, bierzemy króla i po wszystkim jest. No i nagle jak Europa wygląda? I to jest dopiero historia alternatywna, na którym, proszę Państwa, z panem doktorem zapraszamy Państwa, jak dopracujemy, jak ona ma wyglądać, <laughs> bo to naprawdę jest poważna sprawa z naszym brakiem szacunku dla przeszłości, ale też z tym, że ci ludzie w tej Anglii naprawdę to była straszna sprawa. Oni walczyli o przegraną sprawę, ale walczyli też o honor, walczyli o to, żeby ich jak najwięcej zabić.
No, walczyli też przede wszystkim o swój kraj, tak? Oni uważali, że walcząc pod niebem angielskim, walczą też o Polskę. I to też myślę, że to też powodowało, że...
To też myślę, że to taki mit troszeczkę później propagandowy.
Ale jednak.
Tak.
Ja myślę, że to było, że to nie byli jacyś kondotierzy, bo oczywiście byli tacy w Wojsku Polskim, którzy Byli po to dla przygody. No to często potem wstępowali do brytyjskich wojsk kolonialnych na przykład, do Indii, do Afryki.
A to już możemy powiedzieć o kilku życiorysach, tak?
<laughs> No
Gdzie ci ludzie nie mogli znaleźć się już w życiu codziennym, czyli As, Zumbach, którego pochłonęła ciemna strona mocy, jak wielu innych, tak?
to... Ale to już po wojnie. To już po wojnie.
Jak wielu innych, tak?
To już po wojnie. A ja mówię o takich, co w trakcie wojny jeszcze to robili.
Proszę Państwa, zapraszam serdecznie na wystawę Bitwa o Anglię 1940. Jednocześnie zapraszam pana doktora na kolejne wystawy, bo za rok tutaj Tobruk, za 2 lata od września 1949 do Monte Cassino, za 3 lata Państwo Podziemne, a za 4 lata wracamy do Polski.
Oczywiście.
To jest teren na wystawy edukacyjne pod kątem szkół i edukacji, a zaczynamy od Bitwy o Anglię. Zapraszam Państwa, dziękuję bardzo. Pan Daniel Koreś, IPN Wrocław.
Dziękuję bardzo.